Starszy kapitan Iwona Oszyńska, Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Świnoujściu. Jak co roku odbyły się kolejne eliminacje powiatowe turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Wyłoniliśmy trzech kandydatów, którzy będą reprezentowali nasz powiat w eliminacjach wojewódzkich, które odbędą się prawdopodobnie pod koniec kwietnia. Celem tego turnieju jest propagowanie wśród dzieci, młodzieży zasad związanych z ochroną przeciwpożarową. Michał Łukaszewicz. Prosimy. I tym samym zakwalifikował się na eliminacje wojewódzkie.
No, oby tak dalej.
Miejsce w drugiej grupie wiekowej to są szkoły gimnazjalne. Dodam, że po dogrywce zajął Michał Jeleń.
Gratulacje. Powodzenia na województwie.
I w tej grupie pierwsze miejsce zajęła Dorota Kubik.
W przyszłym roku będzie tak samo.
Na województwo.
Ale gratulacje.
Jest Ania Możejko?
Nie, nie ma, wyszła. Nie, gratuluję.
Justynę Piotrowicz. To ich trzeba było wziąć ze sobą.
Język im trzeba pokazać, to może się uśmiechną.
Próbuję.
Dorota.
Nic.